Hej, witam wszystkich dzisiaj serdecznie. Dzisiaj kolejny odcinek serii Uncharted cztery, Kres Złodzieja. No i mamy dwudziesty drugi już epizod. Można powiedzieć, że to był koniec? Się wydaje, że chyba tak. No i mamy ten dwudziesty drugi epizod, czyli Kres Złodzieja. Wiemy. Bardzo czysta woda. Uuu.
Jasny gwint.
No jak zwykle coś się dzieje. <clears throat> Akurat nam miejsce zrobili.
Shoreline.
Dobra. U góry. Mamy jakąś broń tu? Mamy z pistolet.
O, szlak!
Nie przejdziemy. Skoczyć. No, złota jest.
Patrz. A więc to jest ten skarb. Ja ci... Było warto.
Mamy.
Sam! Sam!
Cześć, Nate.
Gdzie jest Sam?
Jest tutaj obok.
O, o.
Sam?
Spokojnie, nic mu nie jest. Ale ten idiota prawie nas wszystkich zabił.
Zabieram go stąd.
Nie, nie zabierasz.
Rafe, weź skarb, okej? Chcę uratować brata.
<laughs> Po tym wszystkim, co nawywijał? Podziwiam gest, ale nie.
Jak tu zostaniemy, zginiemy wszyscy. Tego chcesz?
Nie do końca. Co myślisz, Nadine? Dobrze, że jesteś cała. Może byś łaskawie zabrała od niego broń.
Oddaj mi to.
Naprawdę mu zaufałaś?
Nic ci do tego.
A cóż to jest za podżeganie, Nate?
Hmm.
Nadine jest moją wspólniczką, a ja wspólników nie kantuję. Stań tam. Ty i twój braciszek. Od samego początku wykorzystywaliście moją hojność. Chcieliście mnie wykiwać. Najwyższy czas na nauczkę. Co ty wyprawiasz?
A teraz ty oddasz mi broń.
Nadine.
Drugi raz nie poproszę.
O, się dzieje.
To, co teraz robisz, jest bardzo głupie, kochana.
Spójrz tam.
Nadine, nie wygłupiaj! Jezu!
Powiedziałam, patrz!
Dobra, to jakieś, jakieś pieprzone szkielety. No i co?
Może nie znam tak dobrze historii jak wy, ale domyślam się, co to są za jedni.
A więc oświeć nas.
To Avery i Tew. Pozabijali się.
To wspaniale. I co z tego?
Każdy, kto pożąda tego skarbu, dostaje nauczkę.
I co teraz? Zostawisz nas tutaj?
Tak, zostawię. Mam gdzieś to, czy przeżyjecie.
Nadine! Czekaj!
Żegnaj, Ray.
Nadine! Nadine! Otwieraj te cholerne drzwi, to już!
Rafe! Ona już poszła! Chodź, pomóż mi, to wszyscy uciekniemy!
Nie. Nie, to się nie uda.
Jak pomożesz mi przenieść sama, to pomogę ci z drzwiami.
I co? I na cholerę mi będzie ten wasz cały pieprzony skarb. Skoro będę wiedział, że ty i twój żałosny braciszek wciąż żyjecie.
Przestań. Uspokój się, szermierkę poćwiczysz sobie na zewnątrz, okej?
Nate, po prostu się zamknij.
Nie wierzę, Rafe, serio? Ty chyba oszalałeś!
Ja oszalałem? Nathan Drake ścigał się z szaleńcem i jego armią o to, kto pierwszy dotrze do Szambali.
Jest!
Nathan Drake znalazł zaginione miasto na pustyni Rub al-Khali.
Nie! Szlak. Możemy wyjść z tego razem!
Nathan Drake odkrył słynne El Dorado.
Rafe, przestań!
Nathan Drake to legenda.
Ciekawe, czy mi się uda.
Wiesz, zastrzeliłem gościa, który to powiedział.
Za pierwszym razem.
Rafe, daj spokój. Rozumiem, nie lubisz mnie za bardzo, ale...
Taki jesteś wielki, Nate, ale nie masz nic. Jesteś nikim. Ostrzegałem cię, żeby się zszedł mi z drogi. Ja poświęciłem wszystko, by znaleźć Avery'ego. Nie dam się orżnąć dwóm złodziejaszkom, stetryczałemu oszustowi i jakiejś zapyziałej dziennikareczce!
No i teraz będziemy walczyć. <clears throat>
Zależy ci na tej bandzie nieudaczników. Dopilnuję, by do ciebie dołączyli.
Anga, waleć, to rozumiem.
Umiesz władać mieczem?
Tak, wystarczy wbić ostry koniec, nie?
Oj, będzie ciekawie. Dalej, Nate!
O Jezu.
Unik, zasłona, dalej!
O Jezu.
Wciąż jest ostry.
O Jezu.
Nie ruszaj się!
Dobra.
Nie przedłużaj tego, co nieuniknione. Ręka mnie. No wreszcie coś.
No. A Jezu.
Może odrobinę zaboleć.
Chodź, legendo.
No chodź. Oła. Giń!
A to Drake, którego znam z opowieści!
Dobrze, no dobrze. To już koniec. Zabieram brata i odchodzimy. Jak chcesz się tu spalić, to proszę bardzo.
Oła.
Wiesz co, Drake? Skrywasz chojraka, ale tak naprawdę jesteś smutnym chłopczykiem. I żałosnym megalomanem, który nijak nie umie ferować. Żegnaj więc, Natanie.
Nathan!
Nie wiesz, kiedy się poddać, nie?
Wszystko zawsze chodzi.
Na cholernej, srebrnej talerzu. Wszystko! Oprócz tego!
To wywalczyłem. Samemu. Chcesz skarbu, Rafe? Jest cały twój.
Jeszcze trochę potrafię grać w tę grę. A musimy go uwolnić.
Czekaj, dawaj, wyciągnę się stąd. Nie mogę. Za ciężkie. Jeszcze raz.
To na nic.
No spróbuj!
Bez sensu.
Dawaj!
Nathan.
Kur...
Posłuchaj mnie. Słuchaj. Marzyłem, żebyśmy znaleźli ten skarb razem. Hej, udało się. Udało się, braciszko, okej? Już dobrze. Nathan, Nathan, uciekaj stąd.
Musi być jakieś... Nie, musi być jakieś wyjście. No musi być!
Idź, mówię! Nie ma innego wyjścia. Idź, Nathan, muszę mieć pewność, że przeżyłeś. Nathan, to wszystko zaraz wyleci w powietrze!
Już wiem. Już wiem!
Co ty wyprawiasz?
Zaufaj mi! Tylko schowaj głowę!
Spróbuj. Dawaj. Już, już, już!
Udało się!
Dobra.
Ty naprawdę jesteś szurnięty.
To rodzinny, chodź.
Tędy wyjdziemy, Nathan! Dalej! Ruszę się! Jestem za tobą!
Ale to zajebiście wygląda.
Sam bieg! Nie zatrzymuj się!
Jasna cholera. Nate! Nate! Chodź. Chodź, trzymam cię. Nic ci nie jest?
Nie.
Dawaj! Hej, Sally, mam ich.
Gdzie jesteście?
Tutaj.
To co, masz wszystko?
Tak, chyba tak. Opchnij wszystko, czego nie wziąłem.
Może cię jednak podrzucę.
Po tym, co przeszedłem, chyba wolę samolot z barkiem i wygodnymi, miękkimi fotelami. Poza tym muszę pogadać z Eleną.
O tak, musisz. No i koniec z kłamstwami i obietnicami bez pokrycia.
Słowo. Dzięki, Sally.
Trzym się, młody. I odzywaj się do mnie.
Jak będziesz w mieście, stawiam piwo.
Trzymam za słowo.
No ale ten królik i tak mu zwiał i zostawił mnóstwo małych niespodzianek na łóżku dyrektora. <laughs> Wiesz, jak jest.
Ej, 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 co jej opowiadasz?
Historię twojej kariery magika.
Nienawidzę cię.
A miałeś pseudonim?
Powiedz jej.
Wielki Nate. Ale o co ci chodzi? Przecież pasował.
No dobra, przyznaję, byłeś całkiem niezły.
E? Aha.
Słuchaj, Sam, cieszę się, że miałam okazję bliżej cię poznać.
Uścisk dłoni?
A co?
Nie żartuj, siostra. Opiekuj się tym głąbem, dobrze?
Przecież wiesz.
Hm.
Ja zaraz przyjdę.
Tak.
Fajna jest. I niestety chyba bardzo cię kocha. <laughs>
Farciarz ze mnie. Oferta ciągle aktualna.
Doceniam gest, ale dzięki.
Słuchaj, jeżeli myślisz, że się narzucasz, to zupełnie niepotrzebnie.
Nie, nie, to nie to. Nie, nie o to chodzi. No może trochę, ale... Myślałem, że jak znajdziemy skarb Averiego, to będę spełniony.
O.
A zamiast tego
Hm.
męczy mnie takie dziwne poczucie.
Pustki.
Tak.
A ty wiesz co? Ja też po każdym ze swoich wypadów, niestety, czułem się dokładnie jak ty. Czasem człowiek musi wybrać, co chce zachować, a co porzucić.
U mnie to jeszcze trochę potrwa. A poza tym ty masz nieco więcej odkryć na swoim koncie, co mnie nieco gryzie.
Spoko, coś ci zostawiłem.
Łaskawca.
E. E, Okej. Jest samochód.
Tak.
E, sam działo się.
O tak, braciszko. Chodź tu.
Nie rób nic, czego ja bym nie zrobił, tak?
Szoruj stąd mało lat.
Masz ognia?
Tak. A więc, Wiktorze, co masz w planach? Hm?
Hmm. No, zanim dałem się w to wciągnąć, rozpracowywałem pewien mały biznesik.
Biznesik. Hmm. Ryzykowny?
O, można tak to powiedzieć. Poniekąd.
Wiesz, tak się składa, że znam kogoś, kto niedawno wyszedł i nadaje się do takiej roboty.
No nie wiem. Można mu ufać?
Poniekąd.
Zna portugalski?
Quando seu marido voltar para casa?
Co to znaczy?
Kiedy będzie w domu twój mąż?
To wystarczy. Chodź.
A poczęstujesz cygarem?
Nie przeginaj.
<laughs> Dobre.
O, dzień dobry.
W rzeczy samej dobry. W rzeczy samej.
<laughs> No. No dobra, mów, co jest grane. Masz jakiś większy kontrakt?
O, jeszcze lepiej. Właśnie sprzedaję Jameson Marine.
Naprawdę?
Tak.
Wow, to... No to chyba muszę ci złożyć gratulacje, co?
E, jeszcze nie, ale przeczuwam, że wszystko się uda. Kupiec się targuje, ale myślę, że doszliśmy do wzajemnie korzystnych ustaleń.
To, to świetnie. A czy ty zostaniesz?
Nie, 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 nie. Myślę, że powinienem po prostu odpocząć, posiedzieć z rodziną i jak najczęściej chodzić na ryby. <laughs>
I dobrze. <laughs> A powiesz, kim jest ten szczęśliwy nabywca?
O tak, to ty.
Co? Nie no, poważnie.
<laughs> Tak, poważnie.
Cześć, Jameson. Czekaj! Ej, czekaj, czekaj!
Hej! No jak tam panowie?
Co ty tutaj robisz?
Chciałam się, no wiesz, jeszcze tu rozejrzeć.
<laughs> Już mu dałem klucze.
Okej, to jest...
Super.
To jest na serio?
Nate, ujmę to tak. To jest bardzo mądra inwestycja. Nie popsuj tego. Zdrońmy się.
Jasne. Hej.
Hej. Ty, ty kupujesz Jameson Marine?
My kupujemy Jameson Marine.
A, okej. Ale jak? Po co?
Wiesz, doszły mnie słuchy o zleceniu wydobywczym w Malezji. Pomyślałam, że to coś dla nas.
O nie, nie. Skarbie, posłuchaj. Omal nie straciliśmy życia w Libertalii, pamiętasz?
No.
Chcesz wziąć nielegalną fuchę? I wiesz, jak to może się skończyć?
Kto mówi, że nielegalną? Spójrz. Przyszło dzisiaj rano.
To autentyk?
Tak. Uruchomiłam stare kontakty, załatwili wszystkie pozwolenia w Malezji. <laughs> Zero stresu, nikomu nawet nie dałam w łapę.
No to świetnie, bo nie wiem, czy byłoby nas stać na taką operację.
Masz. Wystaw dłoń.
Co?
Wystaw dłoń. No dawaj.
Złoto.
Jasny gwint. Skąd ty to masz?
<laughs>
Wyciągnęłam z kieszeni. Mam ich tam jeszcze więcej.
Więcej? Sam.
Spryciula z niego.
Te.
Oczywiście sporo trzeba będzie zainwestować w biznes. No i kupić sprzęt filmowy.
Sprzęt filmowy?
Tak. Skoro będziemy wyciągać ten ładunek z wody, możemy wynająć małą ekipę. Sfilmują to, a ja wznowię stary program.
A gdzie się podziało nasze spokojne, stateczne życie?
Nasze próby prowadzenia statecznego życia spełzły na niczym. Nate, kiedy byłam na tej wyspie, byłam spragniona przygody. Spragniona nas. Wreszcie możemy robić to, co kochamy. Ale od dzisiaj będziemy działać w stu procentach legalnie, rozumiesz? I teraz to ja będę strzelać. Z mojej wypasionej kamery.
Wow. Wszystko zaplanowałaś, prawda?
Mniej więcej. Ale wystarczy, że powiesz słowo, a ja wszystko odwołam.
Co? Nie, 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 nie. Nie chcę być gościem, który pozbawił Jamesona emerytury. To byłoby straszne.
Właśnie.
Hmm.
Nie będzie łatwo.
No co ty nie powiesz? To jak będzie Natanie Drake'u?
Jasne, czemu nie? Tylko żadnej roboty papierkowej dla mnie.
<laughs> Ja się tym nie zajmę. Będę bardzo zajęta filmowaniem.
A ja będę bardzo zajęty nurkowaniem.
Okej. Dobra, będziemy się zmieniać.
Tak. Albo zagramy o to.
Poważnie?
Nie, naprawdę ćwiczyłem. Wyrobiłem się. Mam teraz lepszą koordynację ręka-oko.
Nie. Nie, mogłabym...
Serio.
<laughs> Nie chcę cię znowu pogrążać, Nate.
Boisz się zagrać?
Jest dokładnie odwrotnie.
Od jednego do dziesięciu powiedz, jak bardzo się boisz?
Coś koło trzech.
No jasne, od razu podnieś do jedenastu.
O!
Lepiej uważaj, bo cię dopadnę.
Ach, ach tak.
Tak.
O Boże, to jest... Okej. Dobra, stoi.
Gramy w Crasha. O, zginąłem. Jeszcze raz. Dobra. Lecimy. No i teraz będzie najgorsza część tej gry. <laughs> I znowu zginąłem. <laughs> Mówię, to będzie najgorsza część tej gry. <laughs> Ale ja się tym nie przejmuję, bo to w sumie, w sumie chciałem to przejść. Wiemy, Crash nie jest taką łatwą grą, nie? Checkpoint. Uh. Uh. Aj, kurde. Chyba tak musiało być.
Piesio i córeczka, córka.
Gdzie oni są?
Epilog. A tu będziemy kończyć. I będzie krótki później chyba materiał z tego. Dobra, ja tutaj kończę. Mam nadzieję, że wam się podobało. I czekajcie na kolejny odcinek Nathana Drake'a, czyli epilog będzie ostatnim chyba odcinkiem w ogóle. Ja się odmeldowuję, więc pa pa.